Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube. W ostatnim czasie pisało do mnie masę osób, które chciałyby inwestować w nieruchomości, natomiast uważają, że ich największą barierą jest brak kapitału na inwestycje. Dzisiejszy odcinek chciałem właśnie poświęcić temu, czy rzeczywiście potrzebujecie pieniędzy, żeby inwestować w nieruchomości, a także pokażę Wam najlepsze sposoby, jak zarabiać inwestując w nieruchomości bez pieniędzy. Także zapraszam do oglądania. Jak wszyscy wiemy, nieruchomości są bardzo drogie. Oczywiście w zależności od tego, ile kto zarabia, natomiast dla większości osób w tym kraju dostępne są właściwie tylko i wyłącznie na kredyt. Jak więc zarabiać na nieruchomościach, inwestując w nieruchomości, nawet jeżeli nie posiadacie pełnego kapitału po prostu na ich zakup? Przede wszystkim najbardziej podstawową rzeczą jest to, że jeżeli na przykład macie pieniądze, ale na przykład niewystarczające na zakup nieruchomości w dużym mieście typu Warszawa, Kraków, no to po prostu możecie te pieniądze zainwestować w mniejszym mieście, gdzie wtedy w pełni możecie z własnych środków taką nieruchomość kupić. Im mniejsze miasto, tym zazwyczaj niższa cena nieruchomości. Natomiast co jeżeli właściwie nie macie w ogóle nawet tych dwudziestu czy nawet dziesięciu procent na zakup nieruchomości, jak wtedy możecie inwestować w mieszkania? No i tutaj powiem Wam szczerze, rozwiązań jest bardzo, bardzo wiele, na pewno więcej niż Wam się wydaje. Pierwszym i najbardziej takim podstawowym sposobem, w jakim można zarabiać na nieruchomościach, jest oddawanie mieszkań za odstępne. To oznacza, że powinieneś tylko i wyłącznie wyszukać nieruchomość poniżej wartości rynkowej i przekazać ją inwestorowi, czyli takiej osobie na przykład jak ja, czy też masa innych osób, które są na przykład moją konkurencją. W tym przypadku ktoś do mnie dzwoni, mówi: Szymon, mam takie, takie mieszkanie w takiej, takiej cenie, zobacz, czy ci się to spina, moim zdaniem sprzedasz to za tyle czy tyle. I wtedy ja podejmuję decyzję, czy po prostu takie mieszkanie biorę. Jeżeli biorę takie mieszkanie, no to tej osobie wtedy po prostu płacę tak zwaną kwotę odstępnego. I to odstępne może wynosić od paru tysięcy złotych nawet do parunastu, paru dziesięciu tysięcy złotych, w zależności od tego, jak dobrą okazję inwestycyjną taka osoba po prostu e, mi przynosi. Zdarzały się naprawdę różne sytuacje, bardzo rzeczywiście trzeba uważać. Często jest tak, że osoby, które nie mają jeszcze wiedzy, jak po prostu prowadzić takie, takie inwestycje, po prostu sprawdzają, a w tym miejscu w internecie e, mieszkania są wystawione za tyle, więc jak ja kupię za tyle, to sprzedam po tej cenie, która jest w internecie. Otóż nie. E, ja jako inwestor, osoba, która działa według pewnego, pewnego Excela, według pewnych obliczeń na rynku nieruchomości, wiem, jakie zagrożenia tutaj czyhają. Wiem, że są gorsze lokalizacje, wiem, że są mieszkania, których ludzie w ogóle nie chcą kupować i też nie chciałbym się w coś takiego nigdy wpakować. Natomiast przy samym odstępnym ja biorę na siebie pełne ryzyko takiego mieszkania i to do mnie, do mnie po prostu należy decyzja, czy takie mieszkanie kupuję, czy odpuszczam. Kolejną taką rzeczą, gdzie możecie znowu zarabiać na nieruchomościach nie posiadając kapitału, jest współpraca z inwestorem. Współpraca z inwestorem na zasadzie: Wy przyprowadzacie, znajdujecie mieszkanie, przedstawiacie inwestorowi i inwestor po prostu albo kupuje na siebie, albo wykłada pieniądze na to mieszkanie i dogadujecie na przykład udział w zysku. I teraz w zależności od tego, czy posiadacie wiedzę, jak przeprowadzić takiego flipa, czyli wiecie, że mieszkanie jest kupione w dobrej cenie, wiecie, jak przeprowadzić remont, nadzorować ekipę remontową, wybrać wszystkie materiały i na końcu sprzedać oczywiście to mieszkanie z zyskiem. No i wtedy ten zysk jest do podziału. Najbardziej popularny na rynku w Polsce to jest taki podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli cały zysk dzielicie na pół, połowę bierze inwestor, a połowę bierze osoba, która przeprowadzała całą transakcję. Ja w ogóle nie działam na takich warunkach, uważam, że moja wiedza, to jak jestem w stanie optymalizować transakcje, zarabiać na nich znacznie więcej niż inni, No nie chciałbym po prostu oddawać połowę mojej stopy zwrotu z inwestycji po prostu komuś tylko za to, że wyłożył pieniądze. Na szczęście nie muszę już z tego korzystać, sami gdzieś tam też inwestorzy trafiają, pracujemy na znacznie bardziej korzystnych dla mnie stawkach i oni też są dużo bardziej zadowoleni. Dzięki właśnie tej wiedzy, którą teraz posiadam, często jest tak, że ktoś na przykład dostaje dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent z transakcji, natomiast niejednokrotnie jest to znacznie więcej niż pięćdziesiąt, niż podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt po prostu z innymi osobami działającymi na tym rynku. Można też działać z inwestorem w ten sposób, na zasadzie po prostu pożyczki pieniędzy na daną kwotę. To oznacza, że na przykład znajdujecie takiego prywatnego inwestora lub na przykład członka rodziny. Członek rodziny to jest w ogóle bardzo, bardzo fajna sprawa. Jeżeli ktoś na przykład ma pieniądze, które mu leżą gdzieś tam na koncie, wy możecie je wtedy pożyczyć, zazwyczaj od rodziny wtedy na bardzo niskim procencie. Po prostu oferujecie na przykład trzy, cztery, pięć procent, zwrócicie więcej. Macie kapitał, którym możecie wtedy obracać. Macie nieruchomość kupioną parędziesiąt tysięcy poniżej wartości rynkowej, remontujecie lub nie, sprzedajecie dalej. I w ciągu roku płacicie za kapitał pięć procent, natomiast obracając tą samą nieruchomość, na przykład dwa, trzy lub cztery razy na każdej transakcji zarobicie nawet po dwadzieścia procent, co nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem. Jesteście w stanie spokojnie podwajać ten kapitał. Więc to jest bardzo fajny sposób, w sumie jedna z tańszych metod pozyskiwania kapitału do inwestowania na rynku nieruchomości. Jest też taki sposób, czyli możecie wziąć po prostu kredyt. Oczywiście kredyt niehipoteczny. Dlaczego nie kredyt hipoteczny? Przede wszystkim przez bardzo długi czas, kiedy ten kredyt się przyznaje. Samo złożenie wniosku, zebranie wszystkich zaświadczeń od pracodawcy, przeanalizowanie wniosku przez bank, wizytację rzeczoznawcy, sam wpis do księgi wieczystej, wszystkie opłaty sądowe powodują, że na tak krótki okres jest to po prostu nieopłacalne. Do tego w Polsce kredyt hipoteczny jest to kredyt przeznaczony dla, na własne cele mieszkaniowe. Bardzo ciężko będzie Wam brać dużo takich kredytów, jeden za drugim, ponieważ bank po prostu bardzo szybko z biku wyczyta, że bierzecie kredyt, spłacacie, no i wtedy nie jesteście żadnym klientem dla banku. Bank po prostu udziela Wam kredytu, żebyście płacili te odsetki przez jakiś dłuższy czas. No i wtedy taki kredyt nie będzie Wam przyznany. Natomiast dużo lepszym rozwiązaniem są kredyty gotówkowe. Oczywiście wtedy ta zdolność jest niższa, są to kredyty bez zabezpieczenia. Kredyty hipoteczne znacznie lepiej się sprawdzają przy wynajmowaniu nieruchomości, natomiast tutaj na flipy ja preferuję kredyty gotówkowe. Wtedy bierzecie taki kredyt gotówkowy, oprocentowanie w okolicach dziesięć do dwunastu procent, no teraz niestety coraz więcej. No i macie właściwie następnego dnia pieniądze na koncie, możecie kupić nieruchomość, następnie sprzedajecie. Dalej macie, jakby nie musicie ani zakładać hipoteki na księgę wieczystą, ani jej ściągać. Te pieniądze po prostu trafiają na wasz rachunek. De facto nikt nawet nie wie, że nieruchomość finansujecie ze środków kredytowych, ponieważ wy tylko jako kredytobiorca to wiecie ewentualnie osoby, którym o tym powiedzieliście, ponieważ te pieniądze trafiają bezpośrednio na wasz rachunek bankowy. No i teraz pojawia się pytanie e, przede wszystkim, którą z tych opcji wybrać. E, I tutaj powiem Wam szczerze tak. E, no przede wszystkim, jeżeli jesteście osobami, które są zaawansowane, które chcą robić jak coraz więcej tych flipów, które już działają na rynku, no to sugerowałbym Wam, żebyście po prostu robili, e, żebyście brali pożyczki, no bo wtedy ja na przykład osobiście jestem w stanie teraz wziąć to ryzyko na siebie, ponieważ wiem, wiem jak zarabiam na tych nieruchomościach, wiem jakie decyzje podejmuję, wiem jakie powinny być zyski z inwestycji, które po prostu, które po prostu wykonuję. Wiem, że nie podejmuję też żadnych pochopnych decyzji, nie działam pod wpływem emocji i po prostu zarabiam fajne pieniądze, inwestując właśnie w nieruchomości. I w tym wypadku ja wolę zapłacić czy to bankowi, czy jakiemuś inwestorowi, oddać mu po prostu konkretną stopę zwrotu. Ona jest rzeczywiście zawsze niższa, jeżeli, jeżeli ktoś na przykład ma załóżmy pewne dziesięć procent w skali roku, no to jest to mniej niż na przykład gdybyśmy się dogadali, że będzie miał dwadzieścia pięć procent od transakcji. Też w przeszłości miałem, dogadywałem się z takimi osobami, no i w ciągu roku na przykład one zarabiały na tym dwadzieścia procent. Więc też bardzo, bardzo fajna stopa zwrotu. Natomiast no teraz coraz bardziej dla mnie opłacalne jest po prostu to, żeby pożyczyć pieniądze na konkretną stopę zwrotu po roku mu to po prostu oddaję. Ja jestem szczęśliwy, on jest szczęśliwy, a zazwyczaj chcę jeszcze bardziej przedłużyć współpracę, bo też to dla niego jest bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli jesteście doświadczonymi inwestorami na rynku nieruchomości, to jest bardzo dobre rozwiązanie, tak samo taka pożyczka bankowa. Natomiast jeżeli zaczynacie, no to wtedy raczej bym się skłaniał ku temu, żeby po prostu robić te flipy na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no czy od tego możecie zacząć na samym początku, żeby po prostu zdobywać doświadczenie. Natomiast też bardzo ważne jest to, jak przygotujecie ofertę, ponieważ ja na przykład od osoby, która podesłałaby mi okazję, oczekuję, że powie mi tak: Szymon, mieszkanie kupisz za tyle, tyle, remont wyjdzie tyle, tyle, sprzedamy za tyle, tyle. I jakby dla mnie wtedy tym plusem mogło być to, że ja się tym w ogóle nie zajmuję, że dla mnie to by była pasywna inwestycja, czyli że ja bym po prostu wyłożył pieniądze, to by mnie nie interesowało i potem by po prostu dostał część, część właściwie tego zysku. To wtedy byłoby dla mnie naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Natomiast widzę, że bardzo często jest tak, że osoby, które nie mają w ogóle doświadczenia na rynku, właśnie uderzają do takich inwestorów, którzy już no, mają wiedzę, mają wiedzę, pieniądze, z chęcią współpracy. No ja teraz sobie myślę tak, kurczę, no to tak, wiedzy nie masz, pieniędzy nie masz, masz w sumie mieszkanie, które de facto ja wiem, co z nim zrobić, znacznie lepiej niż na przykład taka osoba. No i wtedy na czym tutaj jakby, jak tu można powspółpracować? I zazwyczaj wtedy można to zrobić poprzez odstępne. Natomiast jeżeli jest osoba, która naprawdę to dobrze ogarnia, powie, tyle kupujesz, za tyle kupujesz mieszkanie, tyle remont, czy na przykład mam klienta za tyle, tyle, żeby to sprzedać. Biorę odpowiedzialność, że zarobisz minimum tyle, czyli na przykład ktoś Wam mówi, wyłóż dwieście tysięcy, e, zarobimy na tym mieszkaniu pięćdziesiąt tysięcy, ale gwarantuję Ci, że Twój zysk będzie nie mniejszy niż dwadzieścia pięć tysięcy. No i wtedy okej, no to ja mówię, dobra, no to ja zarobię dwadzieścia pięć tysięcy na tym mieszkaniu z dwustu zainwestowanych, na przykład ustalamy sobie czas na cztery miesiące. No i teraz de facto to ryzyko przechodzi na tamtą osobę, że gdyby ona rzeczywiście zrobiła coś źle, nie miała wiedzy, kupiłaby złą nieruchomość, no to po prostu ja wtedy mogę sobie sprzedać ją w cenie, jakiej chcę i w dalszym ciągu zabezpieczam swój kapitał. No a po prostu jeżeli ktoś popełnił błąd, no to też za niego ponosi potem konsekwencje. A ja po prostu wtedy mogę sprzedać nawet sobie tą nieruchomość za dwieście trzydzieści tysięcy, żeby po prostu ochronić ten, ten swój kapitał, jeżeli widzę, że ta osoba na przykład nie wywiązywałaby się z tego, co powinna robić. I w ten sposób oczekiwałbym właśnie od osoby, która miałaby przeprowadzać tę transakcję, że po prostu przedstawi cały plan dokładnie co, kiedy, jak, dokładnie ile gdzie zarobię i to jest dla mnie taka podstawa. Jeżeli też chcecie wysłać komuś po prostu taką ofertę współpracy, no to określcie tam, jak wygląda całe przedsięwzięcie inwestycyjne, bo bardzo często jest, ktoś mówi, mam mieszkanie za pięć tysięcy złotych za metr w danym mieście. No ale dla mnie tak jest ważna lokalizacja, układ tego mieszkania, jakie jest ogrzewanie, a dużo osób patrzy na tą cenę za metr, a ona naprawdę nie jest najważniejsza, bo teraz jesteśmy w mieszkaniu, które sprzedało się właściwie za osiem i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy, a w tym samym mieście są mieszkania, które się nie chcą sprzedać za pięć tysięcy złotych za metr kwadratowy. I ta cena naprawdę nie ma znaczenia. Wiem już teraz, co po prostu trzeba zrobić, żeby jak najwięcej wyciągać zysku z tych transakcji. I wiem, że też osoby, którym doradzam, są w stanie naprawdę fajnie zoptymalizować swoje, swoje transakcje i zarabiać na nich jeszcze, jeszcze znacznie więcej. E, dlatego mam nadzieję, że ten odcinek rozmu-, rozdmuchał Wasze wątpliwości o tym, że potrzebujecie pieniędzy, żeby inwestować w nieruchomości, bo tak jak powiedziałem, możecie zarabiać jako sourcerzy, możecie zarabiać także jako pośrednicy, czyli po prostu pośrednicząc w transakcji, to jest też bardzo dobry początek działalności w nieruchomościach. Sam tak zaczynałem i sam bardzo polecam taką drogę właśnie od pośrednika do flipera. I tak krok po kroku pniecie się w górę. Pamiętajcie, obracacie cudzym kapitałem, musicie wziąć za to odpowiedzialność, ale naprawdę taki, taki dobry research, wiedza o tym, jak powinno się inwestować w nieruchomości, no to, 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 tu nie ma przypadków. Tu jest po prostu, są twarde dane, wykal-, wykalkulowane obliczenia i to po prostu prowadzi do końcowego, naprawdę fajnego zysku na nieruchomości. Także inwestujcie, szukajcie inwestorów, nie blokujcie się tym, że nie macie pieniędzy, bo to nie jest największy problem przy inwestowaniu w nieruchomości i jestem pewien, że naprawdę jeżeli macie chęci, to, to dacie radę. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!